Został zignorowany, a teraz oddałby wszystko, by odzyskać to, co zignorował, ale nie odzyska, bo się zgubił, bo nie dostrzegł wartości, gdy obecność była nadal, bo traktował jako coś pewnego to, co było rzadkie, nie został. Odszedł w milczeniu, po zbyt wielu staraniach, po tym, jak oddał się aż do granic, po zmęczeniu niebyciem dostrzeganym. Teraz budzi się z pustką w sercu, z imieniem utkniętym w gardle, z poczuciem winy, które powoli spływa każdego dnia. Przeżywa wszystko, co zostało powiedziane i wszystko, co nie zostało. Jakby to miało cokolwiek zmienić, ale nie zmienia, bo zaczęto dostrzegać, kiedy było już za późno. Zrozumiało się, jak bardzo brakowało, jak wiele absencja waży więcej niż jakiekolwiek utrzymywane dumy. Dziś oddałby wszystko, by znów usłyszeć ten głos, by znów poczuć ten wzrok, by cofnąć czas, ale nie można. Czas minął, a z nim odeszła ta, która była gotowa zostać. Teraz pozostało tylko to, ból tego, co się miało i pozwoliło wyciec. Ignorowane w detalach, zapomniane w międzywierszach, przeczytane, ale niezrozumiane, a teraz oddałby wszystko, by odzyskać to, co wyrzucił, nie zdając sobie sprawy, ale nie odzyska, bo odeszło i nikt tego nie zauważył, bo przyzwyczaili się do obecności, do oddania, do milczenia tego, kto kochał w ciszy. Myślało się, że będzie czas. Myślało się, że miłość poczeka. Myślało się, że nieobecność nigdy nie będzie realna, ale nadeszła. Nadeszła w pustce codzienności, w echa, które pozostało po ostatniej nieodpowiedzianej wiadomości. Nadeszła, gdy zauważono, że już nie ma odpowiedzi, że nie było już nikogo po drugiej stronie. Kiedy to dotarło, było zawsze za późno. Tak to jest. Najpierw się wymaga, potem się narzeka, później się ignoruje. A dopiero po stracie dostrzega, dopiero potem dostrzega się dotyk, który był potrzebny. Gest, którego nikt już nie powtarza. Spokój wynikający z wiedzy, że ktoś był, a teraz go nie ma i nie będzie, bo się zmęczył, oddalił się. Odchodziło się w milczeniu. Czekano tylko na minimum, ale minimum nie nadeszło. Przyszły tylko roszczenia, niedbałość, obojętność przebrana za jestem zajęty, rozproszone słowa puste, obietnice bez wagi, obecności, które pojawiały się tylko wtedy, gdy to było wygodne. Kto kocha, czuje, ale czuje też zmęczenie, a gdy zmęczenie zamienia się w żal, nie ma już odwrotu, bo miłość może być ogromna, ale ciało się poddaje, dusza zamyka drzwi, serce się broni, a teraz? Teraz pragnie się wszystko z powrotem, teraz brakuje nawet tego, co wcześniej przeszkadzało. Teraz rozumie się, że problemem nigdy nie był drugi człowiek. To była własna ślepota, własna pośpiech, własna chłodność, złudzenie, że ten, kto kocha, nie odejdzie, Ale odejdzie. Kto kocha, też się męczy. Kto kocha, też się poddaje. A gdy się poddaje, nie wraca. To nie jest zemsta, to ochrona, to godność. To dostrzeganie, że dało się zbyt wiele komuś, kto nie potrafił przyjąć. Dziś serce jest puste, ale czyste. Boli, ale w spokoju, bo w głębi duszy wie się. Zrobiło się, co mogło. Poszło się tam, gdzie było można. Zgubiło się, próbując trzymać to, co już nie było odwzajemnione. A po drugiej stronie czeka poczucie winy, sumienie, żal, który nie odejdzie. Bo gdy zrozumiesz, co straciłeś, życie upomina się i upomina się milczeniem, z brakiem obecności, którego nikt nie może wypełnić, z obecnością innych, która nigdy nie będzie taka sama, z wspomnieniami, które się nie zacierają, nawet jeśli się stara. To jest to, czego nikt ci nie powie. Kto stracił, wie, czuje. Ale nie ma już szans, bo nie potrafił docenić, gdy było prosto. A teraz jest już za późno, nie ma dramatu, nie ma przesady, jest prawda, bo udajemy, że nie czujemy, ale czujemy. Mówimy, że przeszliśmy dalej, ale kładziemy się na łóżku i pamiętamy. Mówimy, że nie zależy nam, ale śledzimy profil, szukamy znaku, wiadomości. Jakiejkolwiek rzeczy, która dowodzi, że wciąż istnieje szansa. Ale nie istnieje, bo to nie była tylko rozczarowanie, to była sekwencja, to był kumulacja lekceważenia. Były dni czekania na to, by zostać zauważonym i nic. A wtedy się zamykasz, chronisz się, cichniesz i tylko ten drugi dostrzega, gdy cisza staje się ostateczna. Gdy nie ma już dobrego dnia, gdy nie ma już daj znać, gdy dotrzesz, gdy nie ma już troski, tylko nieobecność, tylko brak, tylko przestrzeń, która wcześniej była wypełniona, a teraz jest pusta. I to jest moment, gdy uderza. Uderza mocno, uderza jak cios w żołądek, stracone, bez powrotu, bez nowego początku, bez skrótu, bo kto miał wszystko i nie potrafił o to dbać, nie zasługuje na więcej. Karty opadają w szoku, gdy nie ma już nic do zrobienia, gdy się szuka, a nie znajduje, gdy się woła, a nie słyszy, gdy się żałuje, i jest za późno. To właśnie w ten sposób dostrzega się, co było prawdziwe, bo to, co zostało wymyślone, co było płytkie, co było przelotne, znika szybko. Ale to, co było prawdą, prześladuje i zostaje. Zostaje na poduszce, w muzyce, która zaczyna grać znikąd, w zapachu, który pojawia się na ulicy, a ty na chwilę się zatrzymujesz, myśląc, że to było to. Ale to nie to. I już nigdy nie będzie. I jeśli próbujesz iść dalej, próbujesz odbudować życie, próbujesz wypełnić je innymi ludźmi, innymi miejscami, innymi ciałami, Ale wszystko wydaje się mniejsze, bo nie chodzi o to, co się przeżywa teraz. Chodzi o to, czego nie przeżyło się dobrze wcześniej. To ta nieobecność niepokoi. Ta nieobecność ostatniej szansy, ta nieobecność powrotu, ta nieobecność ostatniego zdania, ostatniej wiadomości, ostatniego wymiany spojrzeń. Nie było, bo zostało zmarnowane. Zostało stracone tyle czasu na żądanie zmiany, że zapomniano dostrzec, co już było piękne takim, jakie było. Próbowano zmienić innych, podczas gdy to, co trzeba było zmienić, to sposób miłości. A może sposób nienawiści, bo może to nawet nie była miłość. Może to było tylko ego. Ego, które mówiło, będzie tam na zawsze. Ego, które myślało, że może zniknąć i wrócić, kiedy zechce. Ego, które uwierzyło, że drugi nie będzie miał odwagi odejść. Ale odeszło. Kto czuje za dużo, kiedyś się męczy. Kto się całkowicie oddaje, w końcu się opróżnia. I gdy odchodzi, nie robi tego, by prowokować. Robi to, by przetrwać. A gdy odchodzi, by przetrwać, nie wraca. Bo to, co było na szali, nie dotyczyło tylko relacji. To była sama Sane. To była duma. To był pokój, którego już nie było. I wtedy ten, kto stracił, teraz czuje. Czuje smak mogłoby być. Czuje dotyk, którego już nie ma. Czuje spojrzenie, które teraz szuka innego spojrzenia. Czuje ciszę, tę, którą wcześniej ignorowano, a teraz krzyczy. I dostrzega. Dostrzega jak nigdy wcześniej. Dostrzega znaki, które zostały zignorowane. Niezrozumiane wiadomości. Słowa wypowiedziane automatycznie. Chwile, w których wybierano dumę, telefon, pośpiech, zmęczenie, zamiast się zatroszczyć. I wtedy już nie ma sensu próbować tłumaczyć, próbować gonić, próbować usprawiedliwiać, mówiąc, to był zły okres. Bo ten, kto odszedł, już słyszał to 1000 razy, już słyszał wymówki, już płakał w samotności i połykał łzy, już prosił o obecność i otrzymał nieobecność. Dziś jest za późno. Nie z powodu złośliwości, nie z powodu zemsty, ale z powodu konsekwencji. Bo każda nieobecność ma swoją cenę, każde zaniedbanie ma swoją wartość. Każda ignorowana obecność pewnego dnia przekształca się w odczuwaną nieobecność i czuje to. Za dużo. Czasem w środku dnia, bez zapowiedzi. Czasem w środku nocy, bez snu. Czasem, gdy widzi coś tak głupiego, ale co przypomina. Przypomina, co było. Przypomina, czego nie potrafiłem przeżyć. I wtedy przychodzi prawdziwy ból. Ten, którego nie można wyjaśnić nikomu, który jest skrywany na dnie piersi, którego nikt nie widzi, ale zmienia wszystko, bo dostrzega się błąd, za późno, ale dostrzega. A zauważenie, kiedy już nie ma powrotu.
To powolny sposób na karę. I wiesz, co jest najbardziej okrutne? To nie była wielka zdrada, to nie była wybuchowa kłótnia, to nie był skandal, to była codzienna niedbałość, ignorowanie, oziębłość maskująca się niezależnością. Potem to zobaczę. To nic takiego. Teraz jestem zajęty. To było to. Miłość nie umiera od razu. Ona umiera przez brak uwagi, przez rzucone słowa, przez rany zadawane milczeniem, przez zapomniane obietnice. I teraz próbuje się przypomnieć, kiedy po raz ostatni było się kochanym w całości. Ale nie pamięta, bo już dawno tylko się znosiło, a ten, kto kocha, nie wytrzymuje się tego zbyt długo, bez względu na to, jak bardzo się stara. Nadchodzi moment, w którym ciało przestaje reagować, serce się zamyka, dusza się cofa. A gdy to się dzieje, nie ma przeprosin, które dotrą do serca. Nie ma zmieniłem się, które przekona. Nie ma powrotu, który byłby wystarczający. Bo to, co zraniło, to nie tylko brak. To było lekceważenie ukryte pod przykrywką normalności. To był chłód, który usprawiedliwiano jako taki sposób bycia. To brak troski, brak obecności, gdy najbardziej tego potrzebowano. To było porzucenie przebrane w rutynę. Kto dziś czuje ból straty, może uważać, że to niesprawiedliwe, że nie dostał drugiej szansy. Ale prawda jest taka, że to nie była pierwsza chwila. Było ich wiele. To był kumulacja. Zużycie, którego nikt z zewnątrz nie dostrzegł, ale które niszczyło od środka. A teraz to nie ma sensu. Bo już próbowano, już czekano, już proszono, już w ciszy płakano w środku, błagając o okruchy uwagi, ale nikt tego nie widział, albo co gorsza, widział i zignorował. A gdy ignoruje się kogoś, kto próbuje zostać, gdy zamyka się oczy na kogoś, kto otwiera serce, gdy przyzwyczaja się do miłości, jakby była obowiązkiem, ta miłość umiera. I umiera w sposób, który się nie odradza. Nie z braku uczuć, ale z braku bezpieczeństwa. Teraz żyje się z poczuciem winy, z echem nieobecności, z głosem pamięci powtarzającym wszystko, co nie zostało powiedziane, lub to, co zostało powiedziane w niewłaściwy sposób, raniąc bez zastanowienia. I to jest to, co najbardziej ciąży. Wiedza, że miłość nadal istniała. Ale sama miłość nie była wystarczająca. Bo miłość nie przetrwa tam, gdzie nie daje się o nią dbać, gdzie nie jest się priorytetem, gdzie staje się tylko jedną z opcji na koniec dnia. A teraz Teraz jest za późno. Nie dlatego, że nie ma już uczucia, ale dlatego, że nie ma już miejsca. Nie ma już zaufania. Nie ma energii, by spróbować jeszcze raz. Kto odchodzi po próbie wszystkiego? Odchodzi zmęczony, odchodzi wyczerpany, odchodzi zmordowany próbami uratowania czegoś, co druga osoba oglądała, jak tonie bez ruchu. I w głębi serca ten, kto stracił, wie o tym, wie, że miał wszystkie szanse. Wiesz, że mogłeś to zrobić inaczej. Wiesz, że zraniłeś kogoś, kto tylko chciał zostać. Najtrudniejszą do zaakceptowania prawdą jest to, czas nie wraca, a miłość, raz złamana, nie sklei się jak wcześniej. Może być nawet przebaczenie, ale więź, związek, który istniał, ten został zerwany, a teraz ten, kto pozostał w tyle, próbuje to zrekompensować obietnicami, słowami, wspomnieniami. Ale to wszystko przychodzi za późno, a za późno nie przekształca bólu w uzdrowienie. Po prostu czyni go bardziej świadomym, bardziej realnym, bardziej okrutnym, bo nie ma już jak udawać, że to był los. To nie był los, to była wybór, to było zaniedbanie, to było niedopatrzenie, a teraz zbiera się to, co się zasiało, brak, dystans, cisza. I choć trudno to przyznać, wszyscy wiedzą, gdy tracą coś, co miało trwać całe życie. Nie trzeba, żeby ktoś mówił. Ciało czuje. Klatka piersiowa się wciąga, umysł powtarza, serce odmawia, ale już wie. Stracono, a ten, kto stracił, będzie niósł to w sobie we wszystkim, w następnym związku, w kolejnych próbach, w chwili zasypiania, w chwili uśmiechu, bo zawsze będzie brakować czegoś. Czegoś, co tylko jedna osoba potrafiła zaoferować, a ta osoba już nie ma. I nawet jeśli świat idzie dalej, nawet jeśli wszystko wydaje się być normalne, nic już nie jest na swoim miejscu, bo nie chodzi o fizyczną obecność. Chodzi o to, co ta obecność robiła w duszy, o to, co wybudzała, o to, co cicho uzdrawiała. A teraz już nie uzdrawia. Teraz rani. I rani za każdym razem, gdy widzi się kogoś śmiejącego i uświadamia sobie, że ten śmiech już nie jest dla ciebie. Za każdym razem, gdy widzi się wiadomość i przypomina sobie, kiedy istniała rozmowa, która nie potrzebowała powodu, by się zacząć. Za każdym razem, gdy próbuje iść dalej i zdaje sobie sprawę, że to, co stracono, wciąż mieszka w sercu. Nawet nie chcąc, nawet nie mogąc, nawet nie mając do tego prawa. Bo kto pozwala odejść, traci prawo, by chcieć z powrotem. Ale chcieć to chcieć, to jest nieuniknione. Chce się tej wersji osoby, która wciąż wierzyła, która wciąż nalegała, która wciąż uśmiechała się lekko, która wciąż wyciągała rękę. Chce się czegoś, co już nie istnieje i to właśnie najbardziej boli. To nie tylko brak tej osoby, to brak tego, kim była przez ciebie.
Bo w głębi serca miłość, która zaginęła, była odbiciem sposobu, w jaki była traktowana. Ta lekkość, to oddanie, ta troska były owocami serca, które wciąż było pełne i zaczęło się opróżniać, słowo po słowie, dzień po dniu, brak po braku, aż do wyschnięcia. I kiedy wyschło, odeszła. Bez krzyku, bez kłótni, bez dramatu, po prostu odeszła, bo już nie mogła, bo nikt nie znosi kochać w samotności. A teraz kto przegrał, próbuje się przekonać, że było lepiej tak, próbuje się chronić gotowymi frazami, próbuje iść do przodu, jakby było możliwe wymazać to, co było prawdziwe. Ale tak nie jest, bo ciało nie zapomina. Pamięć emocjonalna nie usuwa tego, co naprawdę dotknęło. I nawet jeśli umysł próbuje przepisać historię, są rzeczy, które wewnętrznie krzyczą. Krzyczą w milczeniu, w tęsknocie, która nie znika, w obecności, której wciąż szuka się w tłumie. A wiesz, jaki jest problem zauważyć to za późno? Czas mija, ale wina nie. Im więcej się próbuje uciec, tym bardziej ona goni. Może dziś wszystko staje się jasne. Każdy raz, kiedy tamta osoba milczała i przełykała. Każdy raz, kiedy próbowała rozmawiać i była ignorowana. Każdy raz, kiedy prosiła o uwagę i otrzymywała lekceważenie. Może dziś ma sens znikanie, zniechęcenie, dystans. Dziś łatwo dostrzegać to, co było widoczne przez cały czas. Ale wczoraj wybrało się, by tego nie zobaczyć. I teraz, mimo chęci powrotu, nie ma już kogo spotkać. Bo to, co istniało w tej osobie, odeszło razem z nią. Blask, lekkość, przebaczenie, wszystko zniknęło. A to, co pozostało, to przepaść. Pomiędzy tym, co się miało, a tym, co się wyrzuciło. A najokrutniejsze w tym wszystkim jest wiedzieć, że ona by została. Gdyby była kochana w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie, w taki sposób, jak prosiła. Nie potrzebowała wielkich obietnic, tylko prawdziwej obecności, szczerych słów, troski w detalach. Ale tego nie dostała. Dostała okruchy, zdrada ukryta pod jestem zmęczony, nieobecność zamaskowana pod potrzebuję czasu, zimna obojętność przebrana w to nie mój styl. I na tyle, ile się mówi, że to była miłość. Miłość nie rani w ten sposób. Miłość nie jest zaniedbaniem. Miłość to nie milczenie, gdy wewnątrz krzyczy się o pomoc. A dzisiaj nosi się ciężar tego wszystkiego, bo się zauważa, z pełną świadomością, z bólem. Dostrzega się, że nie straciło się byle kogo. Stracono kogoś, kto był fundamentem, kogoś, kto był domem, kogoś, kto kochał, nawet gdy nie był kochany tak, jak na to zasługiwał. Stracono kogoś, kto nigdy nie zostanie znaleziony ponownie, bo nie ma zastępstwa za to, co było prawdziwe. Mogą się zdarzyć nowe początki, Ale nigdy nie będą takie same. Nigdy nie będą tak czyste. Nigdy nie będą tak całkowite. Bo ten rodzaj miłości zdarza się tylko raz. Jeśli to cię naprawdę dotknęło, podziel się tym z kimś, kto jeszcze nie dostrzegł, co traci. Zapisz się do kanału, żeby nie przegapić następnego. Skomentuj, co najbardziej zabolało w twoim życiu i daj łapkę w górę, żebym wiedział, że ta wiadomość cię dotarła.